Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku nagrywanym zaraz po poprzednim, gdzie czeka nas wielka bitwa, tym razem z klanem Tosa, gdzie dowódcą jest Saim Daimyo. Wyślemy go do piachu razem z jego czerwonymi grzywami. Już jest trupem. O Boże, jaki to będzie rape. On sobie tego nawet nie wyobraża. To jest most i brod rzeczny. Jezus. <laughs> Wszystkie jednostki u mnie mają lepszy zasięg od niego prawie. Rzeź. Rzeź, jeszcze raz rzeź. Raczej okopiemy się tylko w jednym miejscu. Działa ustawimy gdzieś tutaj, by mogła atakować od razu, strzeliwać. Właśnie o to chodziło, więc tak. Działa. Ustawimy sobie jedno działo, sobie ustawimy tutaj. Drugie działo natomiast ustawimy sobie tutaj. Bomba i nawet podprowadzimy chyba bliżej. Albo nie. Po prostu rozstawiamy. Tak samo rozstawiamy. I tak. Moi zamorscy będą w tym miejscu. Natomiast strzelcy wyborowi, jeden oddział strzelców wyborowych tutaj, drugi oddział strzelców wyborowych tutaj. Zobaczmy, wy jesteście grupą od razu. Moja konnica natomiast będzie ustawiona w tym miejscu. Na wypadek, gdyby chciały zaatakować nas od strony tego mostu. Mamy jeszcze do dyspozycji te trzy oddziały, które również bym chciał chętnie przekazać na tą stronę. I zobaczymy. Mój generał natomiast będzie tutaj. I myślę, że to jest wystarczająco dobry powód. Zobaczmy, mamy jeszcze trzy oddziały tych. Fantastycznie. I zaczniemy.
You must prepare to repel the enemy, sir.
No, doskonale. W takim razie, o, od razu tak. Oni są jeszcze w lesie, będą ukryci, to bonusy. Wow. Ale będzie rape na twarzy. To jest niesamowite, jak on teraz dostanie, to będzie niesamowite. Wręcz. Tutaj sobie ustawimy ich w takim ułożeniu, żeby wykorzystać maksymalnie ich potencjał. Doskonale. A nasze działa już mogą zacząć strzelać. Doskonale, w takim razie to działo niech zacznie strzelać od razu. Generał w tego. Lepsza celność. Ten może od razu zacząć walić w tego. Tu natomiast rozstawimy się w ten oto sposób. Tak samo.
Więc tak. Pierwszy, jeden oddział. Troszkę bardziej. O. W ten sposób. Drugi oddział natomiast w ten sposób. I trzeci oddział, który idzie gdzie? Aha, spoko. Idzie tutaj? Kurde, momento. Nie. Okej, to jest ten oddział. I również go rozstawimy sobie w ten sposób. No idealnie. Dobra, wszyscy do przodu. Świetnie. Tych sobie schowamy w lesie. Zaboli. Jeszcze jak tylko wejdą w ogień, to drugiego generała mu zaatakujemy. I to się właśnie stało. Pięknie. Dobra, większa celność, kartacze i kartacze. Bomba. Będzie przykleknięcie. I atakuje tylko z jednej strony nas. A nie, z drugiej strony też będzie atakował. No dobra. Idealnie wręcz. Więc tak, wy atakujcie tego. Wy atakujcie tego. Obydwu generałów musimy mu skosić. Natomiast ten oddział, który znajduje się tutaj na wzgórzu, również w ten sposób sobie rozstawimy. O, idealnie, takiej jednej linii, ładnej takiej linii. Idealnie, wyżej. Nawet tutaj sobie rozstawimy. Mamy duży zasięg przede wszystkim. Będzie świetnym buforem przed przejściem przez tą rzekę. Oni nie mają szans przez to przejść. Jeszcze podejdą do tego miejsca. I Daimyo już w zasadzie nie żyje. Jest trupem, odkąd postanowił walczyć. No to ładnie go to ostrzeliwują.
Good news, sir! The enemy general is dead!
<laughs> Pięknie! Wygraliście to już, jeżeli on jest martwy. Teraz zaatakujcie. No w zasadzie możecie tu skrzydła atakować. Ten oddział jest już zniszczony. Choć nie, dobra. No, jeszcze tego generała poproszę. A moi Amerykanie niech pokażą, co potrafią. <laughs> Skoszony. Dobra, pokazali, co potrafią. Wow, ludziska, to ja w tym miejscu mogę się po prostu bronić w nieskończoność.
Sprowadzimy konnicę, która zaatakuje od tej strony. Doskonale. Moja artyleria natomiast teraz niech tutaj ostrzela ich. Ciekawe, czy zaczną walić po swoich. Możliwe, że tak się stanie. A nie, ładnie dają, dobra. Na razie i jeszcze raz w daimyo. Tym razem z większą precyzją poproszę. Doskonale. I moi kachi niech teraz zaszarżują. Pięknie z lasu wyjechali jeszcze. Będę spanikować za chwilę. Doskonale. Do tyłu teraz. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Nie musicie aż tak mocno pchać. Tutaj w ten sposób poproszę. Wy natomiast cały czas ostrzelacie tamtych. Tak samo tutaj. Moi kachi mieli się wycofać. Panowie. Okej, wy wracacie. Może nie w ten sposób, tylko o, w ten sposób.
Victory is assured, sir!
Nie no, pięknie zostali po prostu pokoszeni. Amerykanie to Amerykanie jednak. Doskonale. Walić mi w nich. Tymi armatami. Jak zadymione wszędzie. Zakończ bitwę. Dobra, niech uciekną. Powiedzmy, że będziemy litościwi. I chyba będziemy stać w tym <laughs> miejscu, bo jeżeli ta druga armia przyjdzie, to też się wybronimy bez najmniejszego problemu. <laughs> Rewelacja. Chyba Daimyo nawet zginął. Jestem ciekaw, jaki jest wynik. 120 tysięcy wszystkich stracił. No, shit happened. Myślę, że kurde, mogę nawet oblegać to miasto teraz. Wow. No to jest wielki plus dla nas.
完了です。
Ja posiłki sprowadzę dość szybko z tamtego miejsca. Z Awai przede wszystkim, w którym werbowaliśmy tych strzelców, tylko tym razem troszkę inaczej właśnie porozstawiam. Może nawet cofnę się, wiecie co, cofnę się do Awai, bo boję się, że to, co do tej pory było, był tylko przedsmak tego, co może nadejść. A na przykład chętnie bym... Nie chciałbym ich po prostu tracić idiotycznie, wiecie? Ja się po prostu stąd wycofam. Zobaczmy, co jest jeszcze z tej strony mniej więcej.
O, tym bardziej, że tu jest jeszcze jakaś armia. Która cały czas by nadchodziła. Tutaj zbierzemy sobie za to nowe siły pod postacią właśnie jednostek piechoty szogunatu. Zobaczcie, jest ich już mnóstwo, więc bierzemy sobie w takim razie nawet te trzy oddziały. Tutaj. Kolejne oddziały, które się nam przydadzą na pewno tak samo, ze trzy. W następnej turze przejdą na tą stronę i będziemy mogli już im spokojnie pokazać, co potrafią nasi dzielni wojacy. Dobra, myślę, że mógłbym nawet tutaj tych poborowych sobie z połowę zabrać. Nawet może więcej niż połowę, gdzieś z tylu. Powiedzmy, że na razie tu staniecie. Są już niepokoje, ale spokojnie, nie było żadnych niepokoi do tamtej pory, nie będzie też teraz. Zaatakujemy tą armię. Również automat. Doświadczenie jednak moich jednostek bierze górą. Znowu straciłem <laughs> wszystkie wręcz. <laughs> Jednostki walczące wręcz. Trudno. I idziemy na ich stolicę. Dobra, wy wejdźcie tu. A, ci są nawet... A, spokojnie, ci są nawet... Cieszą się, że nas tu nie ma. To jeden oddział wystarczy. Ciągniecie w takim razie z zapleczem. I robimy tak. Wy przejmujecie to miasto. Doskonale. Pokojowa okupacja oczywiście. A wy ciągniecie od razu dalej. I na Nagato. Macie ciągnąć. Wow, no to jest to, co lubię. Dobra, warsztat rzemieślniczy. Dzielnica finansowa. Ja bym chciał tutaj posterunek policji plus pola złotonośne. Wow. Mamy tutaj... Oczywiście ulepszymy sobie. Mamy kopalnię złota, właśnie zdobyliśmy. Bardzo się z tego powodu cieszę. Zobaczmy, czy mamy już te... Jezu, gubię się na tej mapie. <laughs> Za duża jest. Więc tak, moja flota się gdzieś tutaj szwenda. Tak jest. No to w takim razie zapiszemy grę. Gdzieś są jeszcze niepokoje? Może minimalne. Tutaj szczególnie chyba. Nie, w Biczu są niepokoje małe. A z tym sobie poradzimy. I w Izumo. W Izumo są niepokoje pewnie przez to zniszczenie. Naprawimy sobie te wszystkie rzeczy. Jezu, spadaj mi z tym. No idź mi z tym. Aha, nie mogę, nie stać mnie. No to w takim razie skończymy turę. Odblokowano osiągnięcie. Urodzeni żołnierze. Nieźle.
Szczerze wam powiem, że jakbym zebrał wszystkie swoje wojsko w jednym miejscu, to byłoby chyba z tego z 10 armii. Jest absolutnie monumentalna moja potęga aktualnie. Nikt nie może się z nią równać. Kolejna armia wroga <laughs> leci na nas. Spoko. Uparli się. Jakiś tam awans. Nie chce mi się tego. Nie chce mi się, nie chce mi się. To chcę zobaczyć, gdzie się dzieje. Gdzie jest ta armia, która mi tu płynęła? Może daleko być. For fuck's sake, no. Gdzie to było? Dobra, tak czy siak. Cofniemy sobie w takim razie ich.
Moving out.
Gdzieś mniej więcej tutaj.
We sail for glory.
Nawet zaatakujemy sobie tych w porcie, niszcząc ich doszczętnie. Doskonale. I staniemy sobie tą flotyllą gdzieś tutaj. Zaatakujemy szlak handlowy.
Our voyage is done.
Więc tak, tu mamy nawet posiłki. Doskonale. W takim dołączycie do swoich głównych sił. Wy przejdźcie na drugą stronę. Mieliście przejść na drugą... Boże drogi, te przeprawy są drugą beznadziejną rzeczą totalnie w tej grze. Dochodzą i nie dochodzą jednak. Dobra, Biczu jednak się nie uspokoiło, to mnie dziwi. Gdzie jeszcze były niepokoje? Biczu i Izumo, pokażcie mi. W Izumo w takim razie też zmniejszymy im podatki, ulepszymy komisariat policji i tutaj muszę mieć więcej jednostek w takim razie. Wyjdziecie dalej. Aki już upadnie za następną turę. Doskonale. I ta armia ma iść jeszcze dalej, tak jak mówiłem. W Iwami natomiast werbujemy sobie nowe siły, tylko co tak mało ich tu jest. Dzielnica finansowa, warsztat. Wiecie co, to rozwalimy. Nie potrzebuję tego. Weźmiemy sobie jeden garnizon. Posiedzimy minimalnie tam. To jest jedna tura. Za chwilę weźmiemy tą też umiejętność, że wszędzie będziemy mieć plus 2 do zadowolenia. To nam teraz bardzo by pomogło. I myślę, że to by było na tyle. Ile ten jeszcze pancernik będzie tutaj tworzyć? Długo, bo mi rozwalili port. Ja nie lubię tego.
A chyba, że zobaczę, poczekajcie, wiecie co, zrobimy to trochę inaczej. Weźmiemy naszą armię z Owarii, pełną armię. Może nie, może bez ciebie. I wychodzimy.
さらなるご命令は。
Wow, oni się nawet cieszą z tego, że wychodzimy. <laughs> Do nadzoru proszę. Żarliwość nawracania prowincji, represji i dalej. Masz pilnować oczywiście wszystkiego, co się dzieje. Teraz ty. Ty masz plus 5 do przeładowywania dla jednostek, do szkolenia jednostek, doskonale. Ty z kolei sieć szpiegowskie. Tygrysie szpony. Dobra, może być. Zwiad dla armii. Doskonale. Więc tak, bierzemy ciebie. Przecież zapomniałem o jednej takiej bardzo fajnej rzeczy. Tutaj są koleje.
Form up, maggots.
I wykorzystamy je.
にござります。
Bomba. I przetransportujemy cię od razu do Biczu.
御意にござります。
Bomba. No to jak weźmiemy jeszcze do Aki, to... No nie, no ludzie, zobaczcie, jak to przecież będzie niszczycielskie. Jeszcze w następnej turze zdobędziemy Aki, to może nawet do Aki uda się przejść. Tymi dalej pójdziemy. Coś Sado jednak, czy nawet ten awangarda cesarza. Nie daje rady. Dalej poproszę mi sprawdzić. <laughs> Pokażcie moją potęgę.
これで終わりでござる。
Straszliwa. Mhm. Chyba słaba straszliwie. I myślę, że... Zobaczmy teraz. Spoko. Skończmy turę. I gdzie mi pływała tamta armia? To mnie interesuje, bo widziałem tam dużą armię. Będziemy jeszcze moich agentów uwodzić. Wredna suka. Nie daj się! Nie daj się! Wiesz, u mnie było ci lepiej, wiesz o tym. Wow, dobra. Sojusznicy ładnie się tutaj rozprawiają z jego flotą. A gdzie jest ta flota, która płynęła z armią? To mnie interesuje. Proszę mi ją pokazać. Mam tam pancerniki, które są wygłodniałe i bardzo chciałyby się zaprzyjaźnić z innymi okrętami. I teraz będzie to, co chcę zobaczyć. Tak jest i to gdzieś... Kurwa, i znowu nie widziałem, gdzie to się wyleciało. Siły inwazyjne, gdzie? Oczarowani. Technologia, lato, super. Coś sądzę, że te twoje siły inwazyjne, panie, to wylecą jeszcze szybciej niż wleciały tutaj, wiesz? Spoko.
Powiedzmy, że pociągniemy jeszcze paroma innymi jednostkami. Aktualnie tutaj sobie weźmiemy jeszcze piechotę liniową. Tak samo w Bizen. Bizen poproszę samuraj. Żeby nie było, że nic nie robią. Tylko dupczą cały czas. Aki. O, pięknie! Tego się akurat nie spodziewałem tak szybko. To w takim razie zmiana planów. Wyjdziecie tędy. Wy natomiast cofniecie się trochę. Nie chcę was stracić. Wy pójdziecie tędy jako pomoc. A wy pójdziecie dalej. Jako moi wierni poddani. Jak tu jest? Świetnie, zwolnimy was z podatku, cieszcie się. Szogun lepszy! Nie płacicie podatków! Przynajmniej na razie. Ach, nie, nie to. Szkoła kadetów, chałupnictwo, obóz szkoleniowy, tradycyjne dojo, szkołę kadetów bym poprosił, lepsza farmy. I nie to chciałem. Tutaj natomiast jeszcze zwerbujemy sobie jedną tą jednostkę i atakujemy dalej. Te działa ciągną potwornie wolno. A, on mi chyba tutaj chciał mi zrobić najazd, tak? Okej, pamiętam. Doskonale. W takim razie my to może skontrujemy. Tym, że szogunat do Harimy poproszę. Tak, dziękuję. Yeah, to jest zajebiste. No to się zdziwisz, panie, za chwilę. Autentycznie. <laughs> Zrobił inwazję, co nie? Błehehehehe. Błehehehehe. <laughs> O, masakra, jak ja to kocham. No czemu ty nie chcesz przejść do jasnej cholery? Już drugą turę tak mi robisz. What the fuck? Kurwa mać. Co za tempę. To jest zbugowane autentycznie. Dobra, jeden okręt. Pancernik gotowy? Nie, jeszcze nie, panie. Ale będzie, niedługo. W takim razie ja poproszę jeszcze mi więcej piechoty szogunatu. Nie mam pieniędzy już na to. Droga zablokowano, czarowano agenta. Trudno, jego strata. Zrobimy save'a. I zakończymy tutaj turę. Kurde, będzie mnie kręcił po moich włościach, no. LOL.
<laughs> Zwątpiłeś, czy jeszcze nie? Ależ to będzie rape na twarzy. W bingo? Niepokoje narastają, czemu? Cóż, pewnie dlatego, że są zniszczenia. Albo coś. No dobra, tak czy siak damy wam na pewno jakieś dodatkowe jednostki. Zapomniałem zwerbować, sorry. Zwolnię was z podatków na chwilę. Tak, mam jeszcze mnóstwo tych podatków. I chciałem się uporać z tym to tutaj, niemilce, więc tak, wy pójdziecie tutaj. Wy pójdziecie tutaj. I wpierdol. Spoko. Możecie uciekać dalej, proszę bardzo. Tak nie uciekniecie. Jeszcze wy pójdziecie tutaj. What the fuck? No what the fuck? Co za... Wow. No to jest coś. No, raczej nie będę musiał zapisywać dla bezpieczeństwa. Zwerbujemy sobie tutaj następną armię. Widzę, że widzę kolejnego Mimilca, którego rozwalimy dość szybko. Można nawet tą armią Setsu. Skąd? Doskonale. Stracony generał może? Coś? Kandydat? Cokolwiek? Nie. Szkoda. Więc tak, co ty masz? Masz niewiele, a ja tu mam? A weźmy, zobaczmy. O, jak najbardziej możemy spróbować. Na naszą korzyść jeszcze. Pięknie. Armia, pamiętając coś po moich włościach, została rozbita. Po czym nie zdziałała nic. Przyjechali, wyjechali. O, awansuj go, zajebiście, mam generała. Doskonale. W takim razie idziesz tędy. Pozbierasz sobie wojsko. Wsiądziesz w kolej, mój przemiły panie. I pojedziesz dalej na front, by wesprzeć inwazję. Zrobimy znowu zapis. Więc tak, tutaj mamy tych. Ci mają nadciągnąć na to miasto. Wy natomiast za dwie tury dojdziecie tam. Wspaniale. To myślę, że nawet mógłbym zobaczyć, bo oni... Połączymy się z nimi. O, pięknie, właśnie o to chodziło. Poczekamy troszkę na tym moście. Nie będziemy szarżować idiotycznie, żeby nie wpaść w jakąś tam zasadzkę albo coś w tym rodzaju. Wszystkie moje porty płoną, cudownie. Napraw.
Napraw. Potrafi być irytujące to ostrzeliwanie z morza. Ciężko się przy tym obronić. Tego już nie naprawię, bo nie mam pieniędzy. Jak tam? Harima jest niezadowolona. Ale dlatego pewnie, że wyszliśmy aktualnie i to nie będzie żadnego najazdu, nic. Spoko. Jak to wygląda tutaj? Więc możemy stąd wyjść? Możemy. Jezus Maria, czy ja mogę w końcu sobie tutaj po prostu połączyć moje siły? Bardzo bym was prosił. O, dziękuję za tą łaskę. Dobra, bierzemy tych. Bierzemy tych. I bierzemy tych. Doskonale. Wy natomiast wracacie.
Battle ready, sir.
Wy wsiadacie, przyjaciele. Tylko jeszcze rozdamy sobie dodatkowe bonusy. Takie jak to, to i tym razem jest, dziękuję bardzo. Wylecimy sobie na naszego przeciwnika tutaj, by już nie musieć tak zapierdzielać dookoła. Myślę, że skończymy teraz turę. Będzie bronił tego Aki do ostatniego chyba trupa. No i dalej mi ten port uszkodzili, no. Kolejny awans, nie interesuje nas to, pokój nie interesuje nas to, też to nas nie... Gdzie? Gdzie niepokoje narastają? Harima. A, dobra. Więc tak, dowódca, tak? Spoko. Robimy w ten sposób. W zasadzie to nawet już wiemy, kogo ty obejmiesz za dowództwo. Idziesz z tymi ludźmi. Doskonale. I tak, kogo mamy jeszcze, któremu moglibyśmy dodać ci? Trochę tych. Może zobaczymy, czy da się ich dodać. W następnej turze jakby co. Mamy jedną armatę. Tą też chętnie. O, przejąłem nawet armatę, zajebiście. To mi się podoba. Wejdziecie do środka, do miasta. I tak, gdzieś jeszcze niepokoje? Nie. Wspaniale, 7000 na plusie. Olbrzymi dochód. Tutaj ninja mamy. Lepszy zwiad dla armii poproszę. I zamorski weteran, który dalej do no tam werbunku i tam nadzorowania armii, coś takiego. Nie wiem, cokolwiek.
将軍のために戦うぞ。
I wy w następnej turze jedziecie do Aki, tylko jeszcze nie teraz. Więc tak, no, sprowadzamy wreszcie nasze siły. I tak, wy idziecie tutaj, no okej. Co się dzieje?
Aha, no spoko. Może na razie... Odwrót. Jeszcze nie.
将軍様への
Ale teraz tak. Okej. No i mój Saim Daimyo.
殿、何か。
No, teraz go zaatakujemy. Ho, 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 ho! Tego się nie spodziewałeś. Rape na twej twarzy jest cudownym widokiem. No, dzięki temu straciliśmy 800, a nie jakieś 2800. Świetnie. I teraz powinniśmy mieć możliwość awansu dowódcy, to po pierwsze, a po drugie przejęcia Aki. Generał awansował, cudownie. Zdobyć mi to miasto. Pięknie. Panowie, pięknie. Jestem z was dumny. Pokojowa okupacja, oczywiście. Więc tak, naprawiamy. Jaskinia hazardu, koszary, nieźle. W takim razie salon gry. Akademia wojskowa może być. Będziemy mieć lepsze wojsko. I ulepszymy jeszcze naszego dowódcę. Oczywiście bierzemy to, bierzemy to, tradycyjnie. Wy mieliście chyba dalej, prawda? Właśnie. Suło jeszcze zostało do zdobycia. To w następnych turach. I tutaj, skoro nie mamy pieniędzy aktualnie na to, ale mogę już zrobić sobie sprzymierzenie, cudownie. To w takim razie teraz robimy tutaj desant. I zapiszemy grę, plus skończymy turę. Wow, dużo tych zapisów mam już. Albo tak czy siak, ludziska, tutaj kończę odcinek. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym. Hejka!